No widzowie, w dzisiejszym szorcie chciałem wam powiedzieć taką złą wiadomość, bo już to było dawno, ale ten, no nie, w sumie ostatnio. Chciałem wam powiedzieć, że Austria przekupiła sędziego moim zdaniem i powinniśmy iść na miejsce Austrii, bo po pierwsze była ręka w meczu i sędzia miał to gdzieś i sędzia był właśnie tragiczny, bo się nie nadaje. Czemu Szymon Marciniak nie mógł teraz na tym meczu? Przecież ten sędzia to był tragiczny. No po pierwsze powinniśmy wygrać ten mecz, ale bardzo ładnie chłopaki grali i po pierwsze Austria przekupiła sędziego. Moim zdaniem tak, Austria przekupiła sędziego i powinniśmy dostać 3 punkty i iść na ich miejsce. I ten. Zostawcie coś tu po sobie, jeśli jesteście za mną, że Austria przekupiła sędziego, to zasubskrybujcie i dajcie lajka. A ja się z wami żegnam. Pa!